A już ja patrzę w agendę. Tak, wspomniany wcześniej Wojciech Kozłowski i analiza śladu węglowego w modelach Autodesk Revit. Wojtku, nie odpocząłeś chyba, prawda? Odpisując <laughs> w Q and A, ale jesteś ekspertem wprawionym.
Nie dałem rady.
Zapraszam.
Dobrze, to znowu przełączymy się na prezentację. Mam nadzieję, że wszystko będzie działać i będziemy mogli zgłębić troszeczkę temat właśnie analiz.
Mhm.
O analizach już mówił Maciej, prawda? I dużo tam było powiedziane, natomiast ja postaram się właśnie skupić na temacie no, takim bardzo ważnym dla w ogóle naszego, naszej branży budowlanej, czy analiza, analiza śladu węglowego. Ja będę starał się wprowadzić Państwa w ten temat. To jest pierwsza taka prezentacja. Mam nadzieję, że w przyszłości uda mi się coś więcej pokazać na żywo. Dzisiaj tylko taki wstęp, ale mam nadzieję, że to już powinno Państwa, Państwu wystarczyć do dalszych eksploracji. Krótka agenda, o czym ja dzisiaj opowiem. Przede wszystkim postaram się pokazać kwestię tej analizy w naszym tutaj rejonie, w naszym, w naszym kraju, jaka jest wizja, jakie są założenia. Opowiem trochę o narzędziach Autodesk do analiz śladu węglowego. Omówię z Państwem zagadnienie modelu energetycznego, czyli Energy Analysis Model, który no, po prostu wykorzystujemy do wszelkiego rodzaju analiz, między innymi do analizy śladu węglowego. Opowiem też o metodach tworzenia takiego modelu, bo one mają wpływ później na jakość tych wyników. No i na koniec też postaram się Państwa zainteresować dodatkiem, który jest już dostępny. Jest na razie jako preview, ale już można z niego skorzystać. Dodatku, który pozwoli nam zobaczyć właśnie taką analizę na podstawie modelu, czy przeprowadzić taką analizę śladu węglowego z wykorzystaniem modelu B I M w specjalnie przygotowanym takim dashboardzie. Rozpocznijmy w ogóle od samego początku i o, o założeniach. Ja tutaj wykorzystałem do tego informacje, które są dostępne w Polskim Stowarzyszeniu Budownictwa Ekologicznego. Tutaj na dole widzicie Państwo stronę, z której można skorzystać i, i, i wczytać się w szczegóły Natomiast tak ogólnie rzecz biorąc, żeby wprowadzić temat, to warto wiedzieć o tym, że no, jak widać po prawej stronie budynki odgrywają kluczową rolę w reagowaniu na kryzys klimatyczny i, i patrząc tak z perspektywy naszego przemysłu budowlanego, ten przemysł jest odpowiedzialny za około trzydzieści osiem do czterdziestu procent wszystkich światowych emisji dwutlenku węgla, więc jest to dosyć dużo. I w tym jeszcze widzimy dziesięć procent jest uwalnianych podczas produkcji i transportu materiałów, a kolejne, a i, i budowy, tak, a kolejne dwadzieścia osiem procent jest podczas eksploatacji. A po lewej stronie z kolei możemy zobaczyć to, jak ten ślad węglowy jest analizowany, jakie są fazy analiz, prawda, czyli mamy fazę wejściową, czyli tak zwany wbudowany ślad węglowy analizujemy, prawda, później mamy operacyjny ślad węglowy, co w sumie daje nam, prawda, całkowity ślad węglowy. Ważna rzecz, my staramy się iść w tym kierunku, żeby do roku, prawda, dwa tysiące pięćdziesiątego te wszystkie budynki miały właśnie zerowy operacyjny ślad węglowy, natomiast budynki wszystkie, tak? Natomiast nowe budynki i poddawane modernizacjom zerowy ślad węglowy netto w całym cyklu życia budynku. To są nasze kierunki, więc no ten, ten, ta analiza, informacja na temat właśnie tych współczynników jest teraz ważnym elementem i dla projektanta, i dla producentów materiałów budowlanych. No i to jest taki trend, kierunek, w którym my również wraz z firmą Autodesk będziemy się teraz mocno, mocno przyglądać. No, więcej informacji na pewno Państwo znajdziecie właśnie na przykład między innymi na stronach właśnie stowarzyszenia, więc zapraszam na tą stronę. A teraz przejdźmy do portfolio Autodesk i po pierwsze tego, jakiego rodzaju analizę możemy realizować w tych naszych produktach, czyli mamy podział na wbudowany ślad węglowy i operacyjny ślad węglowy. No, na razie najwięcej pracy jest na tym etapie wbudowanego śladu węglowego. Tutaj do dyspozycji mamy zarówno rozwiązania chmurowe, jak również kolekcje. Już o formie mówił Maciej, a ja głównie skupię się na Revicie, czyli Pierwszą podstawową rzeczą jest model, tak? Jaki ten model będzie, no to już zależy od fazy, prawda? Czy to będzie model konceptualny, czy będę wykorzystywał również elementy modelu w takiej analizie. Jak widać tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na dodatkowe wtyczki, które mogą pozwolić Państwu rozszerzyć możliwości, no takie klasyczne nasze, do tego, żeby wykorzystać ten model do takiej analizy, tak? Natomiast w naszych zasobach mamy moduł Insight, który właśnie służy do takiej analizy śladu węglowego. Oprócz samego Revita, tej części funkcjonalności, warto też zwrócić uwagę na to, że informacje na temat śladu węglowego również mogą przeprowadzać firmy, które wykorzystują rozwiązania chmurowe z wykorzystaniem modułu przedmiarowego. Mówimy o materiałach, tak? Czyli znowu mówimy o śladzie węglowym i wraz z modułem Takeoff pojawia się nowość właśnie i możliwość analizowania tego śladu w trakcie realizacji przedmiarów. Ja o tym Takeoff opowiem już na koniec naszych sesji, natomiast to też jest produkt, w który już właśnie te informacje na temat materiałów możemy analizować. Z kolei operacyjny ślad węglowy na ten moment, no oczywiście tak, wykorzystujemy model, wiadomo, natomiast na ten moment realizujemy w bardzo pobieżny sposób, tylko i wyłącznie w Insight, plus do tego oczywiście dodatkowe wtyczki, moduły również mogą być w tym zakresie wykorzystywane. W zasadzie no tutaj Autodesk tylko i wyłącznie wprowadza takie wskaźniki dotyczące właśnie tego śladu węglowego w trakcie życia budynku, użytkowania, prawda? I, no ale to już daje nam jakiś pogląd. No właśnie, jeden z takich dodatków, który wziąłem sobie tutaj pod, pod tą prezentację, to jest na przykład One Click L C A. Jest to dodatek, który bezpośrednio możemy zainstalować do Revita i zintegrować się z taką, no, można powiedzieć, jedną z wiodących platform dotyczących właśnie analizowanie, analizowania całkowitego śladu węglowego. Tak? To jest alternatywa do tych rozwiązań, które my preferujemy, albo jakby to powiedzieć, jest to dużo większe rozszerzenie. Tutaj mamy do dyspozycji normy L E E D, BREEAM i ponad czterdzieści innych certyfikatów, w ramach których właśnie taka analiza jest przeprowadzona. W naszych zasobach Autodesku i module Insight. My tą analizę generujemy na podstawie modelu i przypisanych baz materiałowych, prawda, które Autodesk nam do, daje do dyspozycji i daje nam możliwość tworzenia własnych materiałów. No tutaj główną zaletą stosowania tych dodatkowych ewentualnie modułów jest to, że mamy wgląd w informacje o konkretnych materiałach, wytworzeniu tego materiału i tego śladu węglowego, więc to są jakby takie no, tożsame rozwiązania, ale no i w tym, i w tym systemie jesteśmy w stanie taką analizę e, przeprowadzić. No właśnie, co to jest ta analiza energetyczna? O tym już też było mowa, natomiast ja na tym slajdzie wyróżniłem trzy takie analizy, które no, ogólnie rzecz biorąc chyba są najbardziej takie złożone i skomplikowane, czyli analiza energetyczna, analiza śladu węglowego czy komfortu. Maciek też mówił o innych analizach, nie wiem, wiatru, analizy solarnej, klimatu, wentylacji, prawda, i tak dalej. Więc no, tutaj mamy no, przeróżne rodzaje tych analiz, przeróżne podejścia, metodologie. No, nie ma nawet jakby ustandaryzowanych do końca tych procesów w pewien sposób. Każdy może to realizować na, na różny sposób, więc to, to jest na pewno ważne, żeby zwrócić na to uwagę i te oto analizy energetyczne też no, realizujemy w różnych etapach, prawda, powstawania budynku. Tutaj na dole mamy właśnie etapy, mamy e, poziomy szczegółowości według standaryzacji amerykańskiej, L O D, e, to często Państwo znacie, prawda, i mamy różne typy analiz, które właśnie e, są wykorzystywane, czy na przykład chłonność, której już te analizy energetyczne można przeprowadzać, prawda? Natomiast no niewykluczone, że ja mogę też realizować, realizować analizę śladu węglowego też na etapie koncepcji, prawda? I, i, i chłonności działki. W związku z powyższym to jest, jakby to powiedzieć, mm, dowolne, tak? W którym momencie, na którym etapie będę wykorzystywał dany typ analizy. Nie ma do końca też powiedziane, kiedy to ma się zadziać. No i właśnie Autodesk, przygotowując narzędzia, przygotowując moduł analityczny, stara się zarówno móc przeprowadzić taką analizę na samym początku, gdy mamy zwykłą bryłę, którą rysował Maciej, prawda, jak również na końcu, w momencie, gdy już mamy projekt wręcz wykonywany, prawda? W związku z powyższym tutaj mamy tego typu możliwości. I żeby móc w ogóle jakiekolwiek prowadzić analizy, między innymi analizę śladu węglowego, potrzebny jest nam model analityczny, model energetyczny, w skrócie nazwany E A M, czyli Energy Analysis Model. Do czego on jest wykorzystywany? No przede wszystkim do przenoszenia informacji, prawda, z elementów, prawda, do na przykład budynku, do różnych systemów po to, żeby policzyć budynek, prawda? Mamy w tym modelu, czy model ten składa się zarówno z przestrzeni, jak i powierzchni analitycznych, prawda? No i tak jak wspomniałem, może być używany w różnych systemach, w różnych silnikach. Tutaj mamy też do dyspozycji e, możliwość wykorzystania modelu energetycznego w silniku symulującym energię D O E czy Energy Plus, prawda? Czy możliwość optymalizacji energii, analizy systemów w modelach Revit przy użyciu Insight. A więc no, tych możliwości tutaj właśnie jest dużo. Warunek jest jeden: stworzyć model energetyczny, czy to e, analityczny, energetyczno-analityczny. To jest ważny element naszego procesu. No i taki model możemy tworzyć właśnie bezpośrednio w Revicie. Ten proces jest albo skomplikowany, albo, jakby to powiedzieć, szybszy albo dłuższy, w zależności od fazy, prawda? Tak, tak to często robimy. Czy wyniki, które później otrzymujemy, są precyzyjniejsze, prawda, albo konceptualne. Wszystko zależy właśnie od tego modelu energetycznego. No i tak jak wspomniałem już wcześniej, model ten stworzony jest zarówno z przestrzeni, a te przestrzenie to są właśnie takie bryły czy tam masy powietrza, w których następuje utrata lub zysk ciepła w wyniku procesów wewnętrznych, takich jak obłożenie, oświetlenie, sprzęt czy tam instalacje wentylacji, a także wymiana ciepła z innymi przestrzeniami czy środowiskiem zewnętrznym, prawda? No i każda taka przestrzeń, prawda, którą widzimy tutaj w kolorze takim niebieskawym, cyjan, e, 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 zawiera zestaw powierzchni analitycznych, które określają właśnie kształt tej przestrzeni. A z kolei powierzchnia analityczna, no to reprezentuje nam oczywiście element budynku, czyli nie wiem, przegrodę zewnętrzną, prawda, czy tam ścianę, sufit, dach. Każda z nich ma inny kolor, jak widać, czy posiada zestaw parametrów termicznych, które określają, nie wiem, współczynnik przenikania ciepła, tak dalej, tak dalej. W związku z powyższym tak mniej więcej ten model jest zbudowany. Chcąc wygenerować taki model, w pierwszej kolejności w samym środowisku Revit powinniście Państwo wejść do ustawień i właśnie wybrać różne metody generowania takiego modelu analitycznego, oczywiście w zależności od fazy, w której się znajdujemy.
Tak jak widać, to jest rzut z ekranu z Revita, a tu już jest przykład tych metod, które są ogólnie aktualnie używane. Te dwie na górze no, już są powoli wycofywane, ta, tej pierwszej już nie ma, prawda, czyli wykorzystanie metody mas konceptualnych tylko i wyłącznie, ona już jest wycofana. Tutaj mamy jeszcze metodę użycia tylko i wyłącznie elementów szczegółowych budynku. Ona też już jest w fazie, jakby to powiedzieć, no, no została odziedziczona z poprzednimi wersjami i nadal obowiązuje, natomiast podstawową, domyślną metodą tworzenia modelu energetycznego w Revicie jest Conceptual Mass and Building Element, czyli jest to połączenie zarówno metody wykorzystania bryły konceptualnej, jak również elementów budynku. No i tutaj mamy pełną dowolność, możemy wykorzystać jedno lub drugie, albo oba, w dowolny sposób. Jaką daje nam to tutaj, jakie mamy zalety tej, tej metody, prawda? No przede wszystkim to, że możemy naprawdę bardzo szybko stworzyć taki wstępny model analityczny. No, wada może być taka, że będzie mniejsza precyzja, prawda? Natomiast kolejna metoda tworzenia modelu energetycznego w Autodesk Revit to wykorzystanie pomieszczeń lub przestrzeni. No, do tego oczywiście już wymagana jest już konkretna faza budynku, czyli ja muszę rozrysować sobie układ wewnętrzny, muszę mieć pomieszczenia lub przestrzenie. Znowu zaleta, bardziej precyzyjny model, tak? No bo już operujemy, e, prawda, pomieszczeniami. Wada, no ta czasochłonność, ja muszę przygotować szczegółowy model, a, no i też dla mnie wada jest taka, że albo korzystam z pomieszczeń, albo z przestrzeni, nie mogę ich ze sobą e, powiązać, tak? Tak to z tej perspektywy wygląda. Jak w ogóle powstają te modele? Tutaj mamy takie porównanie jeszcze, żebyśmy sobie mogli to zwizualizować, czyli w metodzie tej zaawansowanej Rooms or Spaces wykorzystywane są obwiednie pomieszczeń, następnie one są wyciągane, prawda, i z nich powstają właśnie przestrzenie, a później na podstawie tych przestrzeni formowane są powierzchnie, prawda? Z kolei w fazie konceptualnej wykorzystujemy na przykład trzy D elementy, czyli, czyli ten element analityczny, jakby to powiedzieć, powstaje w jakimś początku i formowany jest, czy ograniczany jest przez elementy modelu, albo wykorzystywana jest bezpośrednio masa konceptualna do stworzenia właśnie takiej przestrzeni. Więc to takie są różnice w generowaniu takiego modelu, no i to wszystko oczywiście później prowadzi do bardziej precyzyjnych albo mniej precyzyjnych wyników obliczeniowych. Jak widać, znowu wracając do tego naszego grafu i etapów, kiedy co stosujemy, no tak naprawdę znowu jest pełna dowolność tutaj, ale częściej wykorzystujemy Conceptual Mass and Building Elements w fazie początkowej budynku, a w tych fazach, jakby to powiedzieć, zaawansowanych, Rooms or Spaces. Pamiętajmy o tym, że przestrzeń w szczególności zawiera mnóstwo parametrów dodatkowych, parametrów analitycznych, parametrów termicznych, prawda, pa-, parametrów inżynierskich, obliczeniowych, dzięki czemu możemy właśnie jeszcze lepiej zintegrować się z różnymi silnikami obliczeniowymi. No i wracamy do tematu jeszcze materiałów, bo ważnym elementem w przypadku analiz jest to, żeby wykorzystać konkretne materiały i parametry tych materiałów. I w zależności od wybrania tej metody mamy aż trzy opcje definicji materiałów i, i parametrów termicznych tych materiałów. Tutaj w szczególności na przykład współczynnika przenikania ciepła. W fazie konceptualnej mamy zaprojektowane przez Autodesk po prostu typowe przegrody budowlane i zaproponowane na sztywno współczynniki. Po to tylko, żeby wstępnie oszacować energetykę takiego budynku, czy ślad węglowy, prawda, nie zastanawiając się nad szczegółami. W drugim podejściu mamy konkretne, znowu konceptualne elementy, z których składa się budynek, ale w tym założeniu projektant na podstawie takiego specjalnego pliku X M L jest w stanie zaprojektować własny materiał i przypisać mu odpowiednie wartości parametrów termicznych. W trzecim przypadku z kolei wykorzystujemy wprost elementy modelu, czyli przykładem niech będzie przegroda, która złożona jest z kilku warstw, każda warstwa ma swój materiał, a ten materiał ma aspekt termiczny, czyli właśnie przewodność cieplną i tak dalej, i tak dalej. W związku z powyższym na podstawie tych informacji pobierane są wartości termiczne i wykorzystywane są elementy, wprost elementy modelu do takiej analizy. No jak widać, tak zostało to wyszykowane. Tutaj przykład właśnie zrzutu z ekranu już z polskiej wersji tego właśnie bardzo wstępnego, konceptualnej fazy. Tutaj mamy ten schematic, czyli możemy zaprojektować sobie taki plik X M L, jak widać, i to jest rzut z ekranu z tego, jak wygląda przykładowy plik Construction X M L, który Państwo możecie znaleźć, prawda, w swoich zasobach komputerowych i zmodyfikować plik X M L, dodając własne, nie wiem, typy okien i wartości współczynnika U.
No i jeżeli już mamy przygotowany model analityczny i chcemy przeprowadzić taką analizę śladu węglowego, musimy dodatkowo jeszcze doinstalować sobie specjalny dodatek, dodatek, który możecie Państwo pobrać z panelu administracyjnego. Wśród rozszerzeń wersji Revita, prawda, znajdziecie Państwo dodatek o nazwie Insight Tech Preview for Revit, tak, i ten dodatek właśnie będzie pozwalał nam po pierwsze wyeksportować model energetyczny do chmury i chmura podda go analizom. Tak to mniej więcej w skrócie można sobie zwizualizować. Ten dodatek oczywiście teraz postaram się Państwu chociaż na żywo pokazać. O, tak to mniej więcej wygląda. Ja miałem tutaj jakiś samplowy projekt, który wyeksportowałem do Insight Tech Preview bezpośrednio z Revita, tak? Ten model nam został automatycznie podzielony na przegrody. Jak widać, tutaj mamy różne typy przegród i materiały tych przegród, prawda, zostały wyszczególnione. To jest taki samplowy model, w którym jest bardzo dużo szczegółów. Powiem szczerze, on aż jest za szczegółowy, żeby taką analizę szybko przeprowadzić. Natomiast jak widać, co tu się odbywa dalej, czyli program odczytuje informacje z elementów modelu, dzieli ten model na kategorie, dzieli w tych kategoriach materiały, no i okazuje się, widzicie Państwo, że parametry związane z definicją śladu węglowego nie są określone. Określone są tylko podstawowe parametry termiczne, które w tych materiałach w Autodesku się znajdują, więc zadaniem projektanta jest również wprowadzić parametry, prawda, do elementów modelu. No i przykładowo wezmę jakiś do, standardowy element, jakąś ścianę, prawda, jestem w stanie tutaj otworzyć sobie taką ścianę i wybrać konkretną wartość współczynnika śladu węglowego. Jak widać, mamy taką bazę, wyszukiwarkę materiałów. Tego jest mało, co tu dużo mówić. W zasobach Autodesku nie ma za dużo tych materiałów, są podstawowe materiały, e, takie bardzo konceptualne, generic, prawda, i wartości takie podstawowe, które e, z różnych baz Autodesk sobie e, pobrał. Natomiast użytkownik może wejść do zaawansowanego wyszukiwania e, informacji w projekcie. Jak widzicie Państwo, to jest aktualna baza materiałów i definicji. Mamy źródło danych, jak również e, możliwość tworzenia własnych, jakby to jest, wskaźników, prawda, współczynników śladu węglowego dla danych materiałów. Tutaj jest przycisk, akurat troszkę mi przyblokował się, jeszcze raz spróbuję Państwu pokazać. Search.
O, add definition, tak? Add definition, dodaj definicję. W ten sposób możemy sobie tutaj taką definicję materiału podać, podać źródło, dane, no i dodać do bazy, prawda, własny materiał i własny współczynnik śladu węglowego. No i na koniec pokazywana jest suma wartości dla tego budynku. Tutaj mamy dodatkowe możliwości, możliwość wyświetlenia właśnie tego sumarycznego ustawienia śladu węglowego według kategorii, według materiałów użytych, no i które mają przypisaną wartość, prawda, tak, elementów budowlanych według materiałów, czy według tutaj akurat ilości tych intensywności wykorzystania, prawda, ilości powierzchni w, w tym budynku. Takie wskaźniki możemy sobie odczytać. Tutaj widzimy cały czas materiały, natomiast ustawienia związane ze śladem operacyjnym, prawda, są możliwe do wprowadzenia właśnie w tym zakresie, czyli tych ustawień dodatkowych. No, tak jak wspomniałem, to jest dopiero taka namiastka, prawda, tych możliwości bezpośrednio w środowisku Insight, natomiast warto już się tym zacząć interesować i no, wiedzieć, że takie możliwości przed nami już się otwierają i jest już co prezentować w tym zakresie. Więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję Państwu za, za uwagę.
Wojtku, jest pytanie w Q and A, także zapraszam Ciebie do zapoznania się z nim i zapraszam Cię potem oczywiście na kolejną sesję.
Tak.
Teraz będziemy, widzimy się Państwo z Mirosławem Szulawskim, naszym B I M inżynierem. Mirek wprowadzi Państwa w temat oprogramowanie Revit do projektowania instalacji.